Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy. Tak, załatwiłem tą sprawę w opuszczonych kopalniach. Mamy samorodek, więc czas wrócić i porozmawiać z Walrasianem. A ty, Karansulu, twój plan się nie sprawdził jednak. Ha, ha, i żyjemy. I mamy złoto, które byś ty chciał mieć. No, ale cóż. Zobaczymy, co powie nam gubernator.
Ach, młody człowieku, dlaczego tak ci się spieszy? Co jest powodem takiego przyspieszenia?
Kopalnia?
Jaka kopalnia? Co to znaczy kopalnia? A gdzie dzień dobry? Gdzie twoje maniery?
Wasza wysokość, bardzo przepraszam za mój pośpiech, ale mam wiele ważnych powodów, by z tobą porozmawiać. Zdecydowałem, że już nadszedł czas, żeby rozpocząć interesy związane z kopalniami.
Och, jak nieznośnie tempo! I cóż to za ważne powody?
Cóż, wasza wysokość, zauważyłem, że wielbisz piękno i jestem przekonany, że w opuszczonych kopalniach znajdę wiele przepięknych rzeczy. Jak na przykład ten samorodek złota. Jeśli przyjmiesz go jako podarunek, będzie to dla mnie wielki zaszczyt.
Cóż, to rzeczywiście ważne powody. Najwyższej wagi, powiedziałbym. Teraz dopiero poznałem twoje maniery i muszę przyznać, że jesteś po trosze romantykiem. W rzeczy samej, co może być bardziej romantycznego od pięknego, ciężkiego, złotego samorodka?
Lecz by rozpocząć interesy, będę potrzebował kluczy od kopalni, a te są pod kontrolą waszej wysokości. Jestem pewien, że znajdę tam mnóstwo innych interesujących rzeczy, a najlepsze z nich może nawet zasłużą na miejsce w kolekcji waszej wysokości.
Och, klucz? A tak, gdzieś go miałem. Cóż, jeśli zamek jest jedyną przeszkodą pomiędzy mną i pięknem, jak mógłbym ci odmówić klucza?
Tak, Walrasian jest naprawdę... <laughs> Jak on mógł zostać w ogóle gubernatorem? Bardzo łatwo go przekupić zwykłym samorodkiem. No, ale to nic dziwnego, że na Ingos nie dzieje się najlepiej. W miastach zabijają ludzi, obozy wojskowe się buntują, kupiec Karansul samowolę prowadzi, więc nic dziwnego w tym nie ma. No, krótka rozmowa, krótka piłka i dostajemy, no, obawiam się, ostatnie zadanie na Ingos. Już tutaj nie wrócimy, dlatego bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz naprawdę. Warto jest, <clears throat> przepraszam was, Warto jest przyjść tutaj, wejść do miasta, aby naprawić swoje przedmioty, gdyż to się naprawdę przyda. Szczególnie te główne przedmioty, których używa Zak. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Bo potem możemy nie mieć okazji, a jak się zacznie nam rozwalać ekwipunek, to nigdy nie kończy się za dobrze, prawda? No. Dobra, jesteśmy naprawieni. Możemy ruszać dalej do wyjścia. Zanim jeszcze wejdziemy na miejsce misji, chciałem wam jeszcze tu coś pokazać. Tutaj właśnie we włościach Baldiego pląta się taki człowiek jak paser. Jak widać, jest on słabszy, ma zbroję i zamiast atakować ucieka przed nami. Ale co dziwne, ma aż 90 punktów zdrowia, co jak na zwykłego, że tak powiem, człowieka jest olbrzymią liczbą, więc warto by zobaczyć, dlaczego jest taki, dlaczego ma tak dużo punktów życia, co z niego może wypaść.
Gdzie mam strzelać? Nic nie widzę. Do ataku!
Punktów doświadczenia nie dostajemy dużo, ale proszę bardzo, jest to paser,
Nie ma problemu. Nie daję rady.
czyli jak wiadomo może mieć dużo złota. No i ma 10 tysięcy sztuk złota,
W porządku.
Tak?
co nie jest,
Tak.
Nie ma problemu.
tak naprawdę nie jest to skromna liczba, więc
Zrozumiałam. Nie będę biegła, dopóki
To przekracza moje
Nie mogę,
trochę nie odpocznę.
możliwości.
warto go zabić, jeśli go zauważymy oczywiście.
W drogę.
Tak wam chciałem jeszcze pokazać. No i teraz myślę, że możemy wracać się, możemy iść tam, gdzie mamy iść, czyli tędy przez mostek do opuszczonych kopalni. Tutaj jest właśnie zablokowany. Dlaczego w ogóle tutaj zboczyłem na bok? No bo nie wiem dlaczego, o kurczę. Ale tutaj odnowiły
Interesujące. Z pewnością.
się, oj Marianna, odnowiły się tutaj tygrysy, nie wiem dlaczego, ale
Co my tu mamy? O, wystarczy.
Jeśli coś wyrzucę, będę mógł biec.
Nie jestem z żelaza, nie mogę biec z takim ładunkiem.
właśnie odnowiły się po tym
Znajdę coś tutaj.
jak
W drogę.
W drodze.
weszłem na tą mapę. Nie wiem dlaczego, ale tak już się stało, więc
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Nie ma problemu.
nie będę narzekał.
Tak?
Tak.
Zawsze dodatkowe doświadczenie to coś dla nas dobrego.
Nie, to koniec. Nie biegnę więcej. Jak mam się tam dostać?
Tak?
I proszę bardzo, teraz już mogę powiedzieć w 100% jest to ostatni troll, którego będziemy musieli zabić.
Nie ma problemu. Tak. Nie ma problemu. O, wystarczy.
Tak w ogóle to w tamtych zamkniętych szybach przedtem był jeszcze jeden dorosły troll, którego wam nie
Tak? Idź tu, idź tam. Nudzi mnie.
W porządku.
pokazałem, dwa małe żywioły śniegu i jeden średni, więc
Zgoda.
Z pewnością.
wiele nie straciliście.
Nieźle.
Gdzie jest mój łup? W porządku.
Oczywiście.
Naprawdę nic nie straciliście, czego byście nie
Idź tu, idź tam.
Nie mogę biec z
widzieli
Nudzi mnie to.
takim ładunkiem.
dotychczas.
Jak mam się tam
Będzie źle.
Nie ma
Będzie
dostać?
takiej litości.
źle.
Dobra. I dobra, to i otwieramy sobie tutaj bramę do opuszczonych kopalni.
Tak? O rany, nie udało mi się.
Oczywiście trzeba użyć klucza.
Zobaczmy.
Nie ma problemu.
I teraz należy wejść do kopalni, w której zapewne przetrzymywana jest księżniczka.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Co nas czeka? Właśnie mniej więcej w tym miejscu leży, tu gdzieś leży ciało Tilwara w multiplayerze, więc niestety. Ale tutaj na drodze do tej kopalni są bardzo mocni przeciwnicy, tacy jak doświadczeni rozbójnicy. Zobaczcie. 160 punktów życia, 85 obrony i 101 ataku. No i proszę bardzo, nie możemy się jak za niego zabrać, chociaż ciągle pakuje na maksa, jeśli chodzi o atak Brisena i Marianny. No Marianna już ma 104, ale dalej ma problemy z trafieniem bardzo łatwym.
Zrozumiałem.
I tutaj możemy wykonać misję, proszę bardzo. Znajdź wejście do kopalni pierwszej. Tutaj już są zwykli rozbójnicy.
Przygotuj się na śmierć.
Ta kopalnia jest najbliżej bramy, najłatwiej do niej wejść. Jeżeli jednak ją wybierzesz, będziesz musiał więcej czasu spędzić w katakumbach. No poniekąd jest to racja, że wchodząc tędy mamy więcej do przejścia w samej kopalni, ale nie aż tak bardzo tak naprawdę.
To nie powinno się zmarnować.
A poza tym, jak wiecie, ja wam chcę pokazać wszystko,
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
więc wam pokażę i tędy, i tamtędy. Po prostu wszystko.
Gdzie jest mój łup?
W porządku.
O, tu się... O. Tutaj się zaczaił rozbójnik na Mariannę, co nie skończyłoby się zbyt dobrze.
W porządku.
Naprawdę. No ale jak widać, tutaj z tych rozbójników jest około do 1,5 tysiąca złota, więc <clears throat> za tego pasera było prawie 10 razy więcej, więc naprawdę warto go zabić.
Nie lubię takich srogów, ale jeśli to konieczne. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
No i w multiplayerze jest tu masa robalogłowych.
W drodze.
Dlatego, no, ale to już nie będę zagłębiał się.
W porządku.
No i właściwie muszę wam powiedzieć, że już więcej nie będę wam opowiadał o tych misjach z multiplayera, no bo ja już dalej, jak na Ingos, to nie grałem tak naprawdę zbyt dużo, więc no niestety
Tak? Dobra rzecz. Zrozumiałem. Zrobione.
wam tego nie pokażę,
Zrozumiałem. Idź tu, idź tam.
ale
Nudzi mnie to już.
Zgoda.
no tak już jest. I proszę bardzo, tu mamy zablokowaną kopalnię drugą, ale jeśli podejdziemy, to ona powinna się odblokować, o ile mnie pamięć nie myli.
Czy ktoś czuje się zmęczony?
Nie? Tak, daj mi
O, proszę bardzo, wejście do kopalni drugiej i kopalnia się odblokowała.
Cześć.
Cześć, to ja. Tak. Tak powinienem zaczynać każdy odcinek. Zagrajmy w Evil Island, a nie tak jak ja to robię.
Zrozumiałem.
No, ale Zak ma swoje poglądy, więc i swoje historyjki do opowiedzenia, więc no cóż.
Tak. Zrozumiałem.
I doświadczony rozbójnik nas nie widzi, a miałem nadzieję, że uda się cios w plecy, jednak nie. No i wejście do kopalni trzeciej. I tutaj właśnie według tego jest, że jest najbardziej wysunięta, jednakże jeśli skorzystasz, to wędrówka będzie łatwiejsza, ale tak naprawdę niewiele, niewiele.
W porządku.
Dobra, jeszcze wrócimy się...
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli
O, nawet tygrys tutaj jest.
Do ataku!
No, taki najsłabszy, który pada po jednym ciosie, no.
Znajdę coś tutaj.
Niech i tak będzie, że i tygrys.
W porządku.
Ale nie, tak się zastanawiam, czy tutaj jest jeszcze... A, tak, jeszcze jeden doświadczony rozbójnik, którego
Och, wystarczy już.
Marianna sama niestety nie pokona, więc musimy zaczekać na ciężko zbrojne zastępy Zaka i Brisena.
Nie ma problemu.
Proszę bardzo, jak sobie pięknie radzą.
Tak?
W porządku.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Nie ma problemu.
No i myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku Zagrajmy w Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy, gdyż pokazałem wam, jak zabić wszystkich przeciwników, więc teraz skorzystam, nie wiem dokładnie, ale prawdopodobnie z tego wejścia i zobaczymy się w środku.
W porządku. Nie ma problemu.